Jesteśmy tuż po zakończeniu kolejnego odcinka Tańca z Gwiazdami, no i udało się, jesteście dalej.
<laughs> Jesteśmy.
Jesteśmy dalej! Dziękujemy, kochani, to dzięki wam, to dzięki wam.
Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy, to są takie emocje, że tego się nie da opisać.
No właśnie, stojąc tam na schodach, to po prostu wy jakbyście, nie wiem, jakbyście tak byli zaskoczeni, że przechodzicie dalej.
Nie wiem, bo jakiś taki stres nas dopadł straszny.
Niektóre pary mówili, że mają kryzys po drugim odcinku, po trzecim odcinku. No teraz już możemy się przyznać, bo przyszliśmy dalej.
Taki kryzys emocjonalny, że kurczę, stres nas zaczął, mnie przynajmniej zaczął zjadać.
Emocjonalny kryzys, tak.
Mówię, matko jedyna, co to dalej będzie, ale
Mieliśmy akurat w tym odcinku i ten awans dla nas był zaskoczeniem totalnym.
tak.
Cieszymy się bardzo, bardzo.
Znaczy...
Znaczy dla mnie był totalnym. Dla mnie był totalnym. Nie wiem jak dla ciebie, kochana, ale dla mnie był totalnym. Ja się bardzo cieszę.
Ja się też bardzo cieszę. Znaczy ja nic nie wiedziałam, bo to jest tak nieprzewidywalny program. Ja po prostu myślałam sobie, że będzie co będzie i bardzo się ucieszyłam jeszcze, jak Krzysiu nas pierwszy przeczytał, a zawsze czytał nas prawie jako ostatnich, to ja w ogóle już, matko jedyna. Strasznie wam dziękujemy, jesteście super. <laughs>
Ostatnio jak rozmawialiśmy, to nalegałem, żebyście powiedzieli mi, co się wydarzy w kolejnych, kolejnych odcinkach, jeśli chodzi o te figury. No i nastąpił ten szpagat obiecany.
Tak. Dzisiaj był szpagat, poszło na grubo, <laughs> więc...
Ale muszę powiedzieć, że mamy jeszcze coś w zanadrzu. Mamy jeszcze coś w zanadrzu, więc kochani, tak jest.
Ja będę latać nad ziemią następnym razem.
Ale był stres przed tym szpagatem, czy nie? Bo tutaj jak zrobiłaś, to wszyscy wow, wiesz.
Wiesz co, czy stres? Ja się po prostu, jak się dobrze rozciągnę, to jest i na ziemi, a co?
Nieskromnie mówiąc, dobrze siedzi w szpagacie.
Muszę też o to zapytać, ponieważ ten odcinek mógł być też stresujący, jeśli chodzi o oceny dzisiejszej Beaty Tyszkiewicz.
Tak, ale pani Beatka, kocham panią Beatę Tyszkiewicz i pozdrawiam ją najserdeczniej na świecie. Uwielbiam i po co tyle hałasu o nic, jakby to Szekspir powiedział. Wszystkiego dobrego, kochani.
Czyli nie ma tego konfliktu, który rzekomo mógł powstać po ostatnim odcinku.
Jaki konflikt? O czym ty mówisz w ogóle? Błagam cię, z Beatą Tyszkiewicz?
A rozmawiałyście jeszcze przed odcinkiem? Spotkałyście się wyjaśnić na przykład tę sytuację?
Przytuliłyśmy się, tak. Ja powiedziałam pani Beatce, że przecież nic się nie stało. O co tyle hałasu?
Ale później bała się ciebie ocenić po tańcu.
To już jest genialny i przepiękny dystans i klasa pani Beaty Tyszkiewicz.
Zgadzam się całkowicie. Nie mam nic więcej do dodania.
To co w kolejnym odcinku?
W kolejnym odcinku będziemy latać nad ziemią. Nie wiem, co jeszcze będzie. Zaraz już się jutro dowiem na treningu, co mi tam Żora powie, co mam robić. Co mam robić, to będę robić.
Ja już wiem, ale jeszcze nie zdradzę.